W ciągu ostatnich lat udało się to zaledwie dwóm zawodniczkom. A teraz do tego grona dołącza Iga Świątek. Polka zanotowała właśnie trzeci sezon z rzędu z ponad sześćdziesięcioma zwycięstwami na koncie. Wcześniej tej sztuki dokonały jedynie Martina Hingis i Caroline Wozniacki. Wyczyn polskiej tenisistki statystyczne serwisy kwitują krótko, supergwiazda. Iga Świątek długo kazała czekać kibicom na swój powrót. Po dwumiesięcznym rozbracie Polka dopiero w turnieju W T A Finals w Rijadzie ponownie wyszła na kort, a w inauguracyjnym starciu z Barborą Krejcikową zafundowała kibicom huśtawkę nastrojów. Wiceliderka światowego rankingu triumfowała w trzech setach i przeszła do historii. Dalszy ciąg materiału pod wideo. Jak wyliczają statystyczne serwisy, Polka zaliczyła właśnie trzeci sezon z rzędu z ponad sześćdziesięcioma triumfami na koncie. Jak pokazuje historia, to wyjątkowe osiągnięcie. Takim rezultatem w ciągu ostatnich trzydziestu lat mogą pochwalić bowiem jedynie dwie zawodniczki, Martina Hingis, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem przecinek dwa zero zero jeden i Caroline Wozniacki, dwa tysiące dziewięć przecinek dwa zero jeden jeden. Serwisy statystyczne pieją wręcz z zachwytu i wyczyn Świątek określają krótko, supergwiazda. Po wygranej nad Czeszką na inaugurację zmagań w Rijadzie Polka a we wtorek ponownie wyjdzie na kort. W drugim meczu fazy grupowej W T A Finals dwadzieścia trzy latka zmierzy się z Coco Gauff, która mecz zaplanowano na godzinę szesnastą.